Witam Was, motylki, bardzo serdecznie. Hello butterflies. Słuchajcie, przed nami już ostatnie zajęcia dzisiaj, także wytrwaliśmy ze sobą, mam nadzieję, do samego końca. Mm, Dzisiaj, słuchajcie, temat o lecie, czyli to, co mm, właściwie już mamy, lato, taką mamy porę roku i y, przyjemne obrazki, nowe, wszystkie takie właśnie związane z latem i będziemy mieć do zrobienia mm, jedną kartę w Waszych y, kartach pracy. Także zaczynamy sobie ostatnie nasze zajęcia. Let's start, tak? I słuchajcie, mamy taki ładny obrazeczek. Mm, To jest, słuchajcie, to są wakacje, tak? Wakacje, mam nadzieję, że jakby widać tutaj wyraźnie. Mm, Słuchajcie, wakacje to po angielsku holiday, holiday, tak? To wakacje, holiday. Dobra, ten wyraz, ten wyraz, przepraszam, ten obrazek się już pojawił, wyraz właściwie też mm, wcześniej, przy okazji, przy okazji innego rozdziału. Słuchajcie, huśtawka taka, to po angielsku swing, swing, swing to też oznacza bujać się jako czasownik, ale też jako sam w sobie huśtawka, rzeczownik, czyli swing, swing, huśtawka. Ok, słuchajcie, tutaj mamy wyraz, chodzi nam o, na, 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 tym, na tym obrazku o to, że jest tutaj słonecznie i gorąco. Zobaczcie, ona ma tutaj takie kropelki potu nawet, może nie widać. Mm, Lili. I słuchajcie, gorąco i słonecznie, czyli hot and sunny. Hot and sunny, gorąco i słonecznie. I słuchajcie, rower też nam się bardzo kojarzy z latem, nieubłaganie. Słuchajcie, rower to po angielsku bike, bike. Bike to jest tak w skrócie, jest też, można mówić bicycle, ale zapamiętajmy sobie bike po prostu, ok? Yy, tutaj mamy, słuchajcie, też taki piękny, kolorowy latawiec. Latawiec to po angielsku kite. Kite, zobaczcie, red, yellow, green, blue. Wszystkie te podstawowe cztery kolory, które Wy na pewno już doskonale znacie. I słuchajcie, tutaj właśnie mamy tą naszą porę roku, czyli lato. Lato to po angielsku summer, summer, tak? Summer to właśnie lato. I wakacje holiday, ale to już było. Dobrze, i tak jak wspomniałam, otwórzcie książeczki na stronie dwadzieścia cztery. Open your worksheets on page number twenty-four. dwadzieścia cztery, tak wygląda strona. Przyjrzyjcie się.
Tak, dwadzieścia cztery, dobrze. I słuchajcie, czytam Wam y, polecenie. Look, trace and say. Przyjrzyj się, w jaki sposób poruszają się rower, huśtawka, latawiec. Rysuj po śladzie i połącz Boo, Maxa oraz, oraz Lili z ich ulubionymi sprzętami do zabawy. Do zabawy, no tak. Słuchajcie, i teraz, yy, jak się poruszają, tak, te, yy, te tutaj rzeczy. Yy, samolot, no, samolot, przepraszam, latawiec, no to wiadomo sobie, yy, można powiedzieć, że lata, tak, czyli yy, the kite is flying. Huśtawka, ona się, ona nas buja, tak, czyli też tak się huśta, jakby sama nazwa sobie mówi. The swing is swinging na przykład, tak? I na rowerze można jeździć, czyli riding a bike, tak? I jeździć rowerem, riding a bike, tak? Dobrze, bike, swing, kite. I teraz słuchajcie, waszym zadaniem jest po śladzie poprowadzić yy, nasze postaci do ich ulubionych sprzętów do zabawy. Także zróbcie sobie to teraz. I moi kochani, na koniec, jak, jak zwykle klasycznie powtórzymy sobie y, wszystkie te dotychczasowe dzisiejsze obrazki. Także krótki film dla Was, nie chcę Was już na koniec mocno zamęczać tym angielskim. Także zaczyna, zaczynamy. No powtarzamy sobie po prostu te dzisiejsze wyrazy. Fajnie byłoby, gdybyście powtarzali za mną, so repeat after me, ok? I mamy holiday, wakacje, swing, huśtawka, hot and sunny, czyli gorąco i słonecznie, hot and sunny, bike or bicycle, może być bike, kite, kite, czyli latawiec i słuchajcie, summer, lato, summer, lato, czyli ta nasza pora roku, lato, tak? Summer. Mhm. I to już było. Dobrze, moi kochani, wszystko na dzisiaj i wszystko już ogólnie, może tam jeszcze jakiś wleci jeden ekstra dodatkowy filmik, aczkolwiek pewnie, pewnie już nie. Także ja Wam życzę, moi kochani, spokojnych, zdrowych i udanych wakacji i szczęśliwego powrotu do przedszkola we wrześniu. Have a happy holiday and see you in September. See you. Goodbye.